Ja to kameruję, ja to nagrywam. Wiekopomno, wiekopomną chwila. Fuj, ale tego nie lubię.
Co, nagrywasz? A co? Co to, co się stało? Powiedział Przemek, powiedział, Przemek powiedział tak, to nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj to.
Ej, oni, oni więcej zrobili niż jeden. Na opak! Na opak!
No ale oni wiedzą o tym, nie? Że na odwrót to zrobili.
Ej, ale jest lepszy niż tamten, wydaje mi się.
Hmm, no widać tak w środku, że tak, że tak dobrze to, no, zrobili.
Ładny, nie? Inny. Trzymaj, co myślisz?
O, fajne, fajne. To mi się podoba, że on jest tomatowy, nie? A to jest połyskliwe. Takie lekko wypukłe. Proszę bardzo. Tipsiorki. Ja zobaczę, czy te moje będą pasować tu. Oni to zrobili takie, na razie są te, te tipsy takie, no, znaczy dziury na takie, nie wiem, jakieś są randomowe te dziury. Potem im wyślemy tipsy i oni to zrobią tak, żeby pod te tipsy zrobili dziury, nie?
To już powinno być chyba też okej.
No, to jest dobre, to jest fajne, to jest dobrej jakości, no. Bardzo ładnie, Przemku. A ja teraz co? Niedziela, proszę Państwa. Będę nagrywała jeden odcinek salonu... Be... Nie. Mojego paznokciowego, mojego paznokciowego kącika. Wczoraj w ogóle właśnie salon bez tajemnic nagrywałam. Jezus, my tam wspie- wspiera- ze wspierającymi to po prostu... Powiem wam tak. Kanał Kulo ma tam powiedzmy przeszło trzysta tysięcy subskrybentów, nie? Ale ja mam wrażenie, że to są jakby dwa kanały, bo jest to, co na zewnątrz, ten y, czubeczek góry lodowej i to, co pod powierzchnią wody, czyli nagrywki. Nagrywki. I, i te nagrywki, te live'y z nagrywek widzą wspierający. Jezusie i Maryjo, co tam się odwala czasem. Bo Krystek, wiecie, no on, żeby ten odcinek był spoko, odpowiednią długość miał, no wiadomo, on to musi zmontować. Wiele rzeczy po prostu zostaje wycięte, żeby się lepiej odcinek jako całość oglądało. Ale na nagrywkach wszystko jest, nie? No w sensie na, na live'ach, więc powiem wam, cza, cza, często jakby serio wszystko wrzucić do odcinka, co ja powiedziałam, to też inaczej by ludzie na niektóre rzeczy patrzyli, co, na niektóre rzeczy, które ja mówię, patrzyli. No ale dobra, no pal licho, no to chodzi o to, żeby, żeby się w większości dobrze oglądało. O kurde, jak jest zadowolony Przemek.
No, nawet fajnie to, to jest tak inaczej to wygląda, jest to solidniejsze niż tamto wygląda, no.
Solidniejszy, nie?
Jest, jest taki bardziej premium.
No, bo te, to ktoś powie, a przecież jest to na rynku takie coś. No dobra, ale super, niech jest. Tylko chodzi o to, żeby było to zupgrade'owane i takie pod nas zrobione.
Gdzie masz twoje tam?
No tutaj pierwsze z brzegu i drugie z brzegu. Dobrze mówię, ale uważaj.
Jest grubsza.
No i tu, tutaj to inaczej zupełnie wygląda. Tu jest takie już, widzisz? Zobacz. Tu jest takie już y, pogniecione, a tu jest zupełnie to inaczej rozwiązane.
Mhm.
Kurde, dużo lepiej to wygląda. To jest takie, no, nie jest to, to nie jest złe, nie? Ale to jest takie bardziej pro.
Pokażę jakiegoś tipsiaka.
No wyciągnij sobie jakiegoś. I włóż.
Dobra, oni to mniejsze zrobili, no.
Nie, dobrze.
Tak?
No dobrze, tak trzeba tak po prostu wcisnąć. Trzeba ich zapytać, czy to, nie, czy to może być nie, nie takie głębokie, nie?
To musi być mniejsze, nie? Mhm.
Nie takie wysokie ta pianka, żeby tego... Bo to zobacz, tutaj boki tipsa są jakby schowane.
Wycisk. Mhm.
Jak, jak wygląda zdobienie? Nie? A jak faktycznie to jest schowane?
No wyciska.
Co wyciska?
Musielibyśmy, myśmy mogli zostawić te zdobienia, wiesz?
No tak jak tu, to jest git.
Jest ładnie zrobione, podoba mi się trochę, tylko dopracować bardziej będzie easy peasy.
No.
Boże, inne tipsy jeszcze, nie?
Nie no, to prędzej Przemek łatwiej tą piankę zupgrade'ować niż tipsy. Bo te tipsy, które ja tutaj mam w tym, w tym, są bardzo fajne, bo one są i odpowiedniej wypukłości, więc jak już ktoś trenuje malowanie zdobień, to już ma na tą wypukłą powierzchnię, nie? Bo co innego malować na płaskim, a to zupełnie co innego malować na wypukłym, czyli na, tak jak na paznokciu, więc tutaj już osoby trenują y, malowanie na powierzchni płaskiej, boże, wypukłej, tak jak, tak jak na tipsie. No i długość, wiadomo, też dobrze by było krótsze mieć, bo zazwyczaj się też na krótkich robi y, zdobienia w paznokciach. No ale potem no, nie poszalejesz se, nie? Zawsze możesz zrobić mniejsze zdobienie, nie musisz całego tipsa wykorzystać, a jak jest większy tips, no to zawsze w razie co masz tę powierzchnię, że możesz sobie poszaleć. No. Dobra, szykuję się, proszę Państwa. O kurde, tej kawy nie, nie wyrzuciłam wczoraj. Za słodka była dla mnie. Dobra, dyniowa, dyniowa kawa, nie? Kawa z dyniowym syropem. Tu ją dam, żeby ją, wiecie, nie zapomnieć jej, jakby szła do łazienki, wy, wylać. Ciekawa, smakowała trochę jak na Teneryfie. Na jesień były zawsze na Rambli, czyli na bulwarze, jak chodziliśmy. Były takie stoiska z takimi metalowymi ala wózeczkami. Widzieliście to w moich vlogach, co niektórzy na, y, tam wcześniej, wcześniej na tym kanale. I były tam sprzedawane i robione takie z dymu, jak to nazwać?
Kasztany. No, słowa mi brakuje. Wędzone takie, wędzone, przydymione kasztany. Świetnie to smakowało. I to w środku, bo to było słone ogólnie. To było tak jakby w soli. Super, pyszne. I ogólnie to smakowało w środku jak taki, troszkę jak konsystencja takiego lepkiego ziemniaka, ale słodkiego, troszkę taki był posmak. I tak ta kawa smakuje, tak jakby ta dynia była uwędzona i dopiero z niej, z takiej uwędzonej dyni był zrobiony syrop. Bardzo ciekawe. Ale już dzisiaj tutaj widzicie jest... O, kuleczko, co się tu stało? Już jest moja jaśminowa ulubiona kawka. Już nie będę kombinować. Raz za jakiś czas mogę swoje smaki zdradzić, ale powiem wam, ten jaśmin to dodaje takiego jakiegoś, no niesamowitej, niesamowitości tej kawie. To jest niemożliwe. Ja kawę odkrywam na nowo dzięki temu jaśminowi i mi się jeszcze nie znudził. Przemek tam cały czas kombinuje. Bardzo mi się to łączenie tu podoba, bo to się nie będzie niszczyło. Tak jak tutaj. Otwierasz milion razy, zobacz. No i tu i widać, że to jest coś innego. A oni dostali coś takiego?
Nie, oni tego nie ma, znaczy mieli to w rękach, a potem mieli zdjęcie.
Mhm.
Ale wiesz, bo oni tam dawali milion przykładów, nie? Bo tam, no to jest taka wielka, duża fabryka.
Tak?
To pomieszczenie jak nasze, naokoło były szafki i naokoło w tych szafkach były wszystkie takie rzeczy, które oni produkowali. Czyli takie sample, nie?
Rozumiem.
I mogłeś sobie iść i wziąć sobie, mogłeś sobie wziąć na przykład to pudełko, mieszać, wiesz, ten styl z tym stylem, z tym stylem, z tym stylem, nie?
Czyli mają doświadczenie po prostu w tym. No. Kumam. Kumam, kumam. Dobra, coś tutaj... Yy, coś jeszcze powiedzieć o tym?
No, to zastanawiam się, zobacz, teraz mamy czarne, mamy czarne, oni mają białe.
Przemysławie, jakieś pod, podsumowanie?
Na pewno to musi być wyżej, w sensie, albo ta czarna okładka jeszcze musi być pod to podłożona, bo ten tips się topi w tym. Pytanie, czy chcesz jakiś specyficzny?
Nie wyżej, pianka po prostu niżej.
No ale to wtedy będzie tak trochę znowu chudsze to znowu będzie, nie będzie takie ładne, grube.
Aha, chodzi o to, żeby to było takie grube. No to może być takie grube.
A mi chodzi.
To, to tutaj może być takie grube. Tylko tu w środku.
Chodzi mi o to, że to będzie wyżej, w sensie co?
To niech jest bardziej płaskie. Aha, że ten czarny wybić czarnym.
No do góry trochę jeszcze, nie?
A, wybić czarny do góry i jednocześnie później ta pianka zrobić ją cieńszą.
Mhm.
Znaczy nie taką grubą.
No nie, pianka będzie tak sama gruba chyba, ale żeby...
No nie, no ona jest za gruba, bo po prostu tips się schował, nie? Czy nie?
A czy ty masz wrażenie, że jakby tu jest inny sposób wycinania i tu też jest inny, żeby dali do porównania?
Chyba tak.
Nie?
Chyba, chyba to zrobili inaczej, żebyś sam mógł... A wsadź tam tipsa.
Porównać myślę.
Zobacz, jak się wsadza tipsa.
To, to mi się to jest lepsza. To.
Bo to jest takie gładsze, a tu jest takie bardziej o, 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 to. To tu nie jest u... wygładzone, to ta strona jest lepsza, no.
To jest lepsza, no.
A tu między tym? Jest różnica? Dobra, widzowie, kochani moi, najmilsi, szczególnie wspierający. Aż za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć można zostać moim wspierającym. Super. Dziękuję wszystkim widzom. No nie tylko wspierającym, ale wszyscy, którzy, wszystkim, którzy oglądają. Patrz, ile mam do testowania, nie? Uhu!
Czy masz jakiś specjalny ulubiony kształt tipseta?
Short coffee.
Bo to jeszcze możemy to zrobić, więc zmienić, nie?
Owal jest najbardziej uniwersalny dla mnie.
Do malowania? A masz taki specjalny, który ci podoba z jakiegoś kształtu skrawka twoje serce?
No właśnie ten.
Ten?
Ten, ale jeszcze może jakąś, nie wiem, kwadraty niektórzy by chcieli. Ale wydaje mi się, że to jest takie mniej... Nie wiem. Możemy w przyszłości, idźmy w basic, a w przyszłości będziemy widzieć, jakie jest też zapotrzebowanie. W przyszłości może pójdziemy w jakieś takie y, kwadraty. Tu masz owal też.
No ładnie zrobił.
A zobaczymy ten owal może. No nie, bo to... Może iść w takiego soft gela. O! Albo pod soft gele, czyli pod gelo, gel, gelixy, czyli pod press on nailsy zrobić. I potem z tego można potem przyklejać na paznokcie, ale to i tak tylko jeden rozmiar, to i tak pal licho. Ale koniec końców by szło takie do soft gel zrobić, Przemek. I tu rozmiary tylko po dziesięć. Jedna ręka, druga ręka.
Jako set, pamiętnik.
Jedna ręka, druga ręka, no. I se przyklejać, yy, jak ktoś ma ochotę. Tylko no to znowu rozmiary, nie? To, by, to znowu pod zamówienie by trzeba było zrobić, bo każdy ma inny rozmiar paznokci. A, idź pan. <laughs> O. A, super opcją jest mieć y, drukarkę, która drukuje zdjęcia, bo już kilka certyfikatów sobie, takich online'owych, nie? Wydrukowałam. Jeszcze mi kilka zostało. Y, co to mamy? Nie wiem, jeszcze mi kilka, jeszcze mi kilka certyfikatów zostało do wydrukowania, ale nie umiem znaleźć tych plików P D F, więc y, trzeba będzie poszukać. O. To też tutaj rameczki trzeba kupić. O, cążki sobie tak położyłam. To wszystko czeka na dezynfekcję, sterylizację. Już myjkę zamówiłam, już... A nie, jeszcze płynu nie mam. Jeszcze muszę płyn znaleźć. Ale może jak będzie ta nasza pracownica Katie już dostępna, to ona mi wyszuka według moich wytycznych płyn, bo to powiem wam ciężko czasami. Bo to może dojść do grubego nieporozumienia. Dobra, dawaj te kawsko, Przemek.
No tam jest, tu jest.
Edyta właśnie tam siedzi, przygotowuje się do nagrywek. Dzisiaj będzie nagrywała nowym mikrofonem, który ma przy ustach przyłożony. Chyba jest zadowolona, jak widać po jej ruchach. Więc zobaczymy, jak to pójdzie.
Już mnie tu tak bolało, nie?
Tak ją tam bolało za uchem, pokazuję. Nie wiem, czy to widać. Tak ją bolało. Tak ją to bolało.
Jezus, ja chciałam teraz headseta ubrać, nie?
A nie musisz? A ja sobie już testuję stabilizację, bo włączyłem stabilizację sobie elektroniczną i zobaczymy, jak to działa. Jest też auto ustawianie kolorów i jasności, więc sprawdźmy, jak tak się przejdę po studiu, czy jest ciemniej, jaśniej, czy jest to w ogóle widoczne i czy się w ogóle czepie. Tak bym musiał zrobić chyba rękę i tak, żeby był jakiś efekt bokeh, czy nie bardzo. I co, Edyta, jak tam się czujesz?
No popatrz. Jest wstawiona karta. U nas już się robi świątecznie. Jest siódmego listopada, ale nagrywać trzeba reklamy świąteczne. Przemek już tutaj ustawia pięknie choinkę. Śliczną ją kupiłeś, taka duża. Kurde, Przemek, no muszę cię pochwalić. Taka od razu obśnieżona. Co to za mina?
Przewnij się, trzymaj.
No ładnie wygląda i wielka jest. Super. Bardzo mi się podoba. Jeszcze tylko jakieś bombeczki by y, trzeba było kupić do niej. Przemek powiedział, że kupował z bombkami, ale coś nie pykło. Sprawdziłeś, czy kupiłeś z bombkami i ci źle wysłali?
Nie. Zobaczyć.
No dobra, no to najwyżej kupimy bombki, bo teraz nie ma co odsyłać, jak już Przemek to porozkładał całe. To jest jedna rzecz świąteczna. Tam już mamy jakieś zielonki. Zobaczcie, może to pokażemy od, od frontu. Pudełka świąteczne, jelonki, jakieś takie, widzicie, fajne bałwanki. No już się pomalutku robi świątecznie, proszę Państwa. Dzisiaj jest taka czwartek, czyli taka praca, widzicie, dookoła. Żadnych live'ów, żadnych nagrywek, żadnych analiz, taka, taka proza życia. Typu Przemek tam robi swoje rzeczy na komputerze, ja tam też robię swoje rzeczy. Pracujemy nad wieloma rzeczami w jednym, jednocześnie, więc no, roboty jest potąd. Nie wiem, czy mogę pokazać, ale już przyszły prototypy pędzelków G M D L-a w nowych odsłonach. Wygląda to super. O, ten akurat to jest do strołka. Nie wiem, czy, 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 kurde, nie wiem, gdzie by to bardziej, żeby do światła było, nie? O, tutaj. Tak to się prezentuje, proszę Państwa. Bez, zaczy-, za, bez zatyczek, bo to pre-, prototypy. Yy, więc tutaj jeszcze troszeczkę to włosie jest dla mnie za miękkie, yy, bo chciałam, żeby były, było to samo włosie faktycznie, co wcześniej. Ale zobaczymy, bo tutaj miękkość, elastyczność włosia, czy jest bardziej sztywne, czy mniej, będzie zależało od tego, znaczy to, jakie włosie będzie komuś pasowało, zależy od tego, jakim produktem maluje. Bo jeżeli takimi emulsyjnymi, rzadkimi żelami y, malujemy, i też zależy co, to takie miękkie jest lepsze.
Przemek się najadł śniegu. Ale jeżeli pracujemy takimi pastami, to, to, to lepiej iść w takie bardziej włosie, no mniej elastyczne, takie bardziej prężące. Napadało śniegu, ale tutaj w tej części Chin, gdzie my mieszkamy, nie ma, nie pada śnieg. Bo tutaj hmm, chyba do minusa nie dojdzie nigdy. Znaczy nigdy, nie, do tego nie wiesz, nie? Ale tutaj minusowe temperatury na zimę nie. No zobaczcie, jest listopad. Tak mam za oknem, proszę Państwa. Słoneczko, niebo niebieskie. No, oj, lampę walnęłam. Więc tak się odmeldowuję Państwu. Nie nagrywam codziennie tak jak wcześniej, bo jest bardzo dużo w kolejce materiałów wideo, więc sobie tak od czasu do czasu się odpalę. O, myjkę ultradźwiękową sobie kupiłam. Bardzo dobrze to wygląda, powiem Wam. Ciekawie. Przede wszystkim ten koszyczek tu jest duży, więc nie będę musiała się martwić, że, że po troszeczku będę sterylizować, tylko będę mogła walnąć, że tak powiem, brzydko mówiąc, wszystko naraz, bo tu już tu w takim pojemniczku wszystko zbieram do tej dezynfekcji. O, <clears throat> nie jest tego jakoś dużo, ale wiecie, no te malutkie myjeczki to, to trzeba na kilka razy robić dezynfekcję, no ale a to jest po prostu strata czasu, szkoda. Co tam, Przemysław? Zrobiłeś choinkę?
Co?
Pokaż, jaką kupiłeś.
pięćset dziewięćdziesiąt osiem juanów.
No to gdzie bombki?
Nie wiem, czy to były w zestawie, czy nie.
Może, może tak, właśnie to jest to kupowanie, jak nie znasz języka. Na zdjęciu ona wygląda tak, nie? A może chodzi o to, że po prostu y, trzeba sobie ją ubrać tak.
Wydaje mi się, że z bombkami, tylko to może przy osobnej paczce, wiesz.
Aha, że bombki przyjdą w osobnej, no.
Tu wysyłają, wysyłają na przykład z jednej... Na jednej aukcji mają połączone z dwóch fabryk, a wysyłają sobie raz tej, raz tej, nie? W sensie bombki mają w innej, a w drugiej mają coś innego.
Mhm. A przeczytałeś opis aukcji? Czy tam te bombki są? Są. Są.
Coś czytałem, ale nie pamiętam.
No nic, się...
czterysta osiemdziesiąt trzy zapłaciłem, czyli
czterysta osiemdziesiąt trzy juany, czyli tak jest dwieście pięćdziesiąt złotych?
pięć razy sześć, niecałe trzysta.
Niecałe trzysta złotych za taką dużą choinkę.
dwa metry czterdzieści.
dwa metry czterdzieści, Przemek powiedział. No ogromna jest, zobaczcie, jak ja sobie tu stanę, zaraz wam pokażę, no to jeszcze, jeszcze, o, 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 nie? Jeszcze troszkę do góry. Czubek, no ale to musimy ten czubek zrobić z drabiną. No sama w sobie już wygląda dobrze ta choinka. I ten śnieżek taki, powiem wam. Zostaw to, Przemek, napadało śniega.
Zostawiłem.
Tak? <laughs> Tylko tak zmiotnąć pod nią i tyle. I no.
Fajne, muszę cię pochwalić. Good choice. Ponczuś. Macie troszeczkę ponczusia, bo pewnie co niektórzy z was tutaj tęsknią.
No zawiera, no to czyli lampki też wszystko przyjdzie.
To przyjdzie, no.
Czyli cały zestaw za niecałe trzy stówki.
Aha, bo ty już to z bombkami kupiłeś.
No takie coś powinno być.
Jezus Maria, ludzie, toż to za darmo. Z bombką. Czekaj, ja muszę to sobie ustawić tak, żeby to... Nie wiem, czy to będzie widać tu.
O, to pójdzie.
No i pięknie, złoto, brzoz...
Zrób screena. Krystek to wstawi normalnie.
Zrób screena. Krystek to wstawi normalnie, bo Przemek. Zależy, kto będzie montował. Na razie Przemek montuje, widzicie, nawet jest w trakcie. Coś tutaj będzie jedzone.
Nie, teraz już przygotuję Krystkowi.
Przygotowujesz Krystkowi, Krystek będzie montował?
No tak, no bo dogadaliśmy się tak, że będzie procent jakby z kanału, ale to nie przechodzi, więc robimy tak, żeby Krystek wziął normalny płatny jak za odcinek i tyle.
Tak? No dobra.
I teraz się musisz starać, bo jeżeli nie będzie wyników, to nie będzie vloga, nie będziesz miał montażysty, ja też wtedy odchodzę.
To ja się muszę starać?
No tak, bez mikrofonu nagrywasz, to jest pierwszy minus.
A mikrofon w domu, to ja nie wiedziałam, teraz dopiero dostałam tę informację, więc sobie ogarnę mikrofon. Mikrofon, le- nawet wiem, w której szufladzie leży w domu, więc no ogarnę. Poza tym nie muszę mikrofonu, jak będę mia- nagrywała tą kamerką, ale to już nie... Z tą kamerką to już niestety nie przejdzie takie chodzenie, bo jak z tym chodzisz i gadasz, to idzie dostać po prostu choroby lokomocyjnej.
Tu masz.
Zestaw zawiera różnorodne ozdoby. Gwiazdka na czubek choinki, jedna sztuka. O, dobrze, jest gwiazdka. Drewniane zawieszki, pięć sztuk. O, fajnie, drewniane lubię. Kokardki yy, ze wstążek, siedem sztuk. Dobra. Akryl, akrylowe łańcuchy, dziewięć sztuk. Drewniane kule. Fajnie, taka ekologiczna. Trzy sztuki. I tak, wiecie co, jak wygląda y, ogarnianie tej choinki pod nagrania? Wszystko idzie naprzód. Wszystko idzie naprzód, a tył tak... Tam tak nikt nie patrzy, nie? <laughs> Lampki L E D nawet o długości dwudziestu metrów. Co ty gadasz? Bombki sześć centymetrów? Ozdobne bombki sześć centymetrów w różnych kolorach, łącznie czterdzieści osiem sztuk. I dodatkowo, dodatkowe dekoracje, takie jak wstążki i różne zawieszki. To pewnie jakaś taka drobnica. To kompletny zestaw do dekorowania choinki. No to y, będziemy, może zrobimy taki slow motion z ubierania choinki. Ja uwielbiam takie rzeczy oglądać, nie? Uwielbiam. Sama jak byłam rok temu na święta w Polsce, to z mamą ubierałyśmy choinkę i, i też jest właśnie takie slow motion, slow motion z ubierania choinki. No uwielbiam, po prostu te vlogmasy to są dla mnie zawsze takie... Ach, będę se nagrywała vlogmasy i chyba se sama je będę montować, zobaczymy, bo ja, ta, wiecie, ja lubię wam nagrywać i tego samego dnia montować, żeby w ten sam dzień wleciało albo na następny dzień wleciało, bo wiecie jak to z vlogmasami, no, no, kurde, no muszą być na bieżąco. My teraz dostajecie, jak teraz oglądacie, bo jest listopad, nie? To teraz oglądacie w listopadzie z lipca.
Vlogi, bo jest taka obsuwa. Ale chyba zrobimy taką playlistę świąteczne vlogmasy i, i sobie będę tam ogarniać sama na Macintoshu, bo y, planujemy jechać na święta do Polski, ale czy to się uda? Y, tu, y, jeżeli chodzi o to, to kil-, kilka kwestii się musi nam spiąć. Proszę. Kwestii takich jak w poniedziałek, jest czwartek, a w poniedziałek ten oto Przemysław tutaj idzie do szpitala znowu, ponieważ skończył swoje tabletki już jeść i teraz trzeba zrobić kontrolę, więc ta kontrola musi się odbyć w poniedziałek. Przemek zostanie tam na noc, już mu pani, która się nami opiekuje, taka tłumaczka, to go uprzedziła, że będzie zostawał na noc, więc w poniedziałek o ósmej już ma być w szpitalu i będziemy widzieć. No trzeba wszystko zbadać, bo było tak, była krioterapia, zamrażanie, potem tabletkami usuw-, niby takie oczyszczanie tego organizmu z tych resztek, co tam zostało. No i zobaczymy, ja się nie znam na tym, to pewnie doktor Fong fajnie wszystko wytłumaczy, może Przemek, Przemek, zrobisz wywiad znowu z doktorem Fongiem? Przemek? Zrobisz wywiad z doktorem Fongiem w poniedziałek, wtorek?
A nie wiem, a jaki wywiad?
No jak to tam wszystko dalej się będzie yy, odbywało? Pomyśl na tym.
We will see what time will show.
No pomyśl o tym, bo jak zaś ci dadzą jakieś pieroństwa i będziesz ledwie żywy, to, to, to nic z tego nie wyjdzie. Pamiętam jak wtedy przed tą... Yy, tak, przed krioterapią było tak jakby coś z tą żyłą... Kurde, coś, coś Przemek miał robione. Ja już teraz nie umiem tego za bardzo wytłumaczyć, ale pewnie na vlogach tam wcześniej był, to tłumaczyliśmy. Jezus Maria, Przemek się tak źle czuł. Normalnie puścił pawia w tej, w taksówce i tak, tak wyglądał źle. No nie wyobrażam sobie wtedy cokolwiek nagrywać, nie? Więc póki, póki możemy, to nagrywamy, bo to będzie taka, mam nadzieję, yy, pamiątka, że za parę lat będziemy się z tego śmiać wszyscy, nie? Wiecie, o co chodzi? Taką mam nadzieję. W sensie śmiać się wszyscy tak, no w tym sensie, że o, uf, uf, było, minęło. No we will see. No a teraz w sobotę, nie, w niedzielę będzie live pazurowy i będę sobie kleiła gotowe pazury. Czajcie to? Nie wiem, czy te konkretne, tak wam tylko daję takie szczegóły, żebyście wiedzieli, oglądając vloga, gdzie mniej więcej, w którym momencie y, <laughs> jestem. I bo to niektórzy z was już te live'y przeszli pazurowe, więc mniej więcej wiecie, kiedy nagrywam. Proszę, piękne, piękne, piękne. Dobra, pędzelki. Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze wam chciałam poopowiadać? O, <laughs> jaka rodzinka, nie? Dobra, póki co się ym, wyłączam i może się jeszcze dzisiaj odpalę. O, tak, tak wygląda praca Przemka nad vlogiem.
Dobra, kochani, koniec na dzisiaj. Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści jeden. Idę do chaty, przytulić się do Przemcia, obejrzymy sobie może jakiś serial i, i widzimy się w następnym odcinku, proszę Państwa.